Zademonstruję tutaj nowy zestaw narzędzi zgrupowanych razem w ramach nowej funkcjonalności Creo, jakim jest Flexible Modeling. Dzięki tym narzędziom możemy w dość swobodny sposób zmieniać istniejącą geometrię modelu bez użycia szkicownika. Jest to działanie znacznie efektywniejsze, gdy potrzebujemy zmieniać skomplikowane geometrycznie elementy modelu, ale przede wszystkim daje nam bardzo duże możliwości przy pracy z plikami w formatach neutralnych, tudzież pochodzących z innych programów 3D. I to właśnie postaram się Państwu teraz zademonstrować. Na prezentowanym przykładzie mamy do czynienia z modelem zaimportowanym, modelem bryłowym, oczywiście bez cech. W takich sytuacjach często zachodzi potrzeba likwidacji jakichś elementów, na przykład otworów, szczególnie w kontekście wykorzystania takiego modelu później w kamie. Tutaj jest to niezwykle proste i sprowadza się do zaznaczenia powierzchni i użycia funkcji remove. Oczywiście model nadal pozostaje modelem bryłowym. W ogóle przy demonstrowanych cechach niezwykle istotne staje się wskazanie interesujących nas geometrii. Creo daje nam tutaj możliwość wykorzystania reguł geometrycznych, bądź też rozpoznawania cech. Tutaj zademonstrujemy funkcję o nazwie FreeMove, która daje nam sposobność łatwego przesuwania lub obracania geometrii. Jak widać, jest to sposób szalenie efektywny, zwłaszcza dla geometrii złożonych z wielu cech. Tak jak poprzednio, możemy również przesuwać geometrię z wykorzystaniem wymiarów do wskazanych przez nas referencji oczywiście. Creo daje nam tutaj możliwość pozostawienia lub usunięcia wzorcowej geometrii, a same wymiary są oczywiście parametryczne, a zatem możemy je w dowolnej chwili zmieniać. Przypominam, że jest to model zaimportowany, a więc bez cech i taki efekt byłby bardzo trudny do osiągnięcia w inny sposób. Oczywiście Creo daje nam wiele dodatkowych opcji zwiększających możliwości tych prezentowanych narzędzi. Tutaj zauważymy podział powierzchni, dzięki czemu możemy zmienić tylko część interesującej nas geometrii. Innym narzędziem będzie narzędzie offset, które umożliwia nam zmianę istniejących geometrii. Zmiany te mogą być zarówno ingerujące w materiał poprzez jego usunięcie, jak prezentowane tutaj, lub jego dodane, jak prezentowane w tej chwili. Co ciekawe, utrzymuje w ten sposób cechy połączone z tą cechą zmienianą, na przykład zaokrąglenia. Nieraz w takich przypadkach może zaistnieć potrzeba przesunięcia geometrii w zupełnie nowy obszar modelu. Skutkuje to zazwyczaj zagubieniem referencji. Tutaj może być pomocna następna cecha, cecha attach, która dołącza nam zmienioną geometrię do istniejącego modelu. Jak widać, ta cecha na początku z geometrii powierzchniowej tworzy nam oczywiście geometrię bryłową. Mamy możliwość pod prawym klawiszem myszy stworzenia oczywiście zaokrąglenia. Tutaj postaram się dodatkowo zaprezentować całkiem nową możliwość zamiany geometrii przy użyciu cechy nazwanej Substitute. Oczywiście uprzednio należy stworzyć powierzchnię, która będzie odwzorowywać nam nową postać tej geometrii. Ja używam do tego standardowych narzędzi szkicownika, takich jak okrąg czy linia, w oparciu o jakieś wskazane wcześniej referencje. Stworzymy zatem powierzchnię za pomocą standardowych narzędzi. Jak pamiętamy, wcześniej demonstrowane cechy dawały nam możliwość zmniejszania lub zwiększania elementów modelu, a tymczasem obecna cecha pozwoli nam zupełnie zamienić geometrię. Używamy narzędzia Substitute, wskazujemy nową powierzchnię i oto pojawia nam się zupełnie nowa geometria naszego modelu. Poza kilkoma jeszcze innymi cechami na uwagę zasługuje skądinąd bardzo dobrze znana opcja Mirror, która znowu nabiera zupełnie nowego znaczenia w kontekście tego zaimportowanego modelu. W tym przypadku odbijamy wcześniej zmienioną geometrię. To, co zademonstruję na koniec, to to, że cały model pozostał modelem bryłowym. No, jest to zazwyczaj szalenie istotne. Dziękuję za uwagę.